Let's get going.
Są niezwykle przebiegli. Są perfekcyjnie wyposażeni. I znają jego sekret.
Going in for contact.
Daj się porwać ekscytującej historii,
And goodbye.
pełnej nieoczekiwanych zwrotów akcji, władzy, pieniędzy i pożądania. Gdzie stanowczy mężczyźni zawsze wiedzą, czego chcą.
Let's go, let's go right.
Najbardziej spektakularna premiera roku. Nowy Opel, nowa Astra. Zobacz więcej na opel kropka com kropka p l.
Oops.
Opel. Wir leben Autos.